Wielkimi wygranymi budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego są miasta, w których nie ma dostępu do kolei pasażerskich lub jest on mocno ograniczony. Łomża, Płock, Jastrzębie-Zdrój to największe z nich. Walka z wykluczeniem komunikacyjnym to jeden z priorytetów polskiego rządu, ale także naszych partnerów z Komisji Europejskiej. Dlatego otrzymaliśmy pieniądze z programu Łącząc Europę na przygotowanie inwestycji w Jastrzębiu-Zdroju. Po oddaniu trasy z tego miasta do Katowic pojedziemy jedyne dwadzieścia minut. Skorzystają z tego mieszkańcy Jastrzębia, ale także mieszkańcy innych polskich miast, bo dzięki temu trasy do Wiednia, Bratysławy czy Budapesztu będą znacznie szybsze i wygodniejsze. Polska na dobrych torach.